Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z RimWorld. Lecimy dalej, lecimy dalej. Odcinek nagrywany zaraz po poprzednim, bo czemu nie? Jak na razie widzę, mamy taki dość miły czas, bo wszyscy są w miarę zadowoleni, rzekłbym. Tak, ostatnio sobie... O, proszę bardzo, panek Socelina. Co tam? Psychit nie będzie. Mamy penoksycylinę. Nie... Dobra, zróbmy tą penoksycylinę, zobaczymy, o co chodzi. 10 niech będzie sztuk. Zobaczymy, co dalej z tym można zrobić. Celia się zatruła? Nie, na metadonie jeszcze siedzi, no fantastycznie. Tutaj próbujemy coś ze słoniem zrobić, ale nam to nie wychodzi. Dobra, sadzimy w końcu ziółka na leki. Leków mamy mało, a ludzi dużo. I zwierząt dużo. Dobra. Tu się na razie jeszcze nie wkopaliśmy za bardzo. To nie jest podkręcone do prądu. Okej, tak zrobimy. I powinien być prąd i powinien Shader mieć już elegancko zrobione. Czemu ty tu zjadłeś? Prąd i powinno być mu już chłodno. I powinno być dobrze. Dobra, to jakby podrzucił może. Kioku, weź, zatankuj generator. Też. O, i będzie prąd. Dobrze. Na razie widzę starczy, ale wieje wiatr, Jezus Maria. Na geoterm jeszcze widzę, nie ma co się zabierać. Na co polujemy? Na panterę. Aha. No już zmienił zdanie, no dobrze. Tutaj chyba nie ma dostępu do tego, także trzeba się tutaj wpaść i obkopać dookoła. Okej. Okej, dobra. Także ładnimy sobie naszą okolicę. Ruda ma szalony chód, ale proszę bardzo, w końcu czas na inspirację, moi drodzy. Nawet jest jedzenie. Trzeba po to chodzić niestety, ale gangsterka ma szalony chód, także dobrze. Shader w nocy nam tutaj sadzi cebulę. Fantastyczne po prostu. To psy powinny trochę bardziej nosić, tak mi się wydaje. Okej, jak tam pipi nasza? Dalej transport trochę nie ten. Ale dobra, tylko transport nam został, okej. To jeszcze nie możemy go wypuszczać. Ale kurde, jak zadowoleni wszyscy koloniści, ja cię kręcę. Radę, wracaj do roboty. No, dobra.
Jest dobrze, tak mi się wydaje. Czyli zaraz coś dupnie, tak mi się wydaje. Jest granit. Mam łupek. Łupek jest, oczywiście. Dobra, tak zrobię. Może ktoś tu przyjdzie. Ale ktoś przyjdzie i będzie robił tą ścianę, bo mamy dużo kamieni, to trzeba się z tego wyzbyć stąd. No, nie przypisany do rzemiosła. Kto jest do rzemiosła przypisany? Kyoku. A jest grzyta, to już szkoda ich brać. Ale cel, ja widzę już. Coś ma. Jezus Maria. Tam jest mięso. Przemek nam gotuje. Fantastycznie. Dobra. I budujemy sobie podłogi. O, proszę bardzo. Yoshi niezadowolony. Kontempluje sobie, kontempluje sztukę. Też dobrze. No i tutaj możemy też dać teraz podłogę z łupku. O, proszę bardzo. Dobra. Bawełna nam zaraz urośnie, także będziemy dalej robić dywany. No tak, to by było za łatwe, co? To by było za łatwe. Spiro. O? Nie wiem, o co chodzi ze Spiro. Ale tak, czy mamy broń? Mamy broń. Bowman, chodź. Chodź, zobaczymy, co się dzieje. Jakby sobie weszli na tędy, to nie ma problemu. Nawet tędy nie ma problemu, tylko nie wiem, co to jest to Spiro. Mamy kolonię, mamy, dobra. Ktoś gdzieś strzela, ktoś gdzieś wyszedł. Kyoku wyszedł, okej. Okay. Bowman, chodź, wyjdziemy na zwiat.
Nie wiem, którędy oni... Nie pamiętam, którędy tutaj. Oho! Okej. Jest problem. Puszczamy od razu zwierzęta. Bo jest bardzo duży problem. Bowman, wracaj tutaj. A, włócznia nie ma broni, oczywiście. To biegnij po strzelbę. Shader, wypuszczaj zwierzęta. Shader może mieć ten. To jest taki problem, że właśnie nie mam ludzi, którzy by potrafili walczyć. Jest taki problem. Mam Przemek nie potrafi walczyć. Shader i Celia. Aleja. O Boże, o, są tu. Włócznia, spadaj. Dobra, ty tak nie szalej. Shader też się chowa. Kyoku biegnie. Dobra, tą dziurą. Bowman też. Szybko, szybko. Tutaj mi wysadzili, kurde, skubańce. A, te Kinga biją, dobra. Dobra, Yoshin, chowaj się. Dobra, są koloniści. Okay, Bowman, szybko. Podpalają mi rzeczy. Ja boję się tutaj wchodzić na razie. Dawaj, Kyoku, szybko.
No, spróbujemy go uwięzić. Podpalają mi kapustę, to jest smutne. Uciekają, dobrze. Jak tam 14 godzin, dobra, czy my zwalniamy. Yoshi 16 godzin, pieski nam chyba padają. Ratujmy pieski. Okej. Mi to chyba wszyscy są, dobra. Tak mi się zdaje. Nikt więcej nie leży, a szkoda. Dobra, pali mi się kapusta. A włócznia tutaj siedział w ogóle. O, no i to jest okej. Leczmy zwierzęta. Biegnie włócznia, żeby gasić pożar. 15 godzin, nie ma tragedii. A ruda, 13, też nie ma tragedii jeszcze. Damy radę. A lekarstw faktycznie mało. Zwierzęta nie mogą gasić pożarów. Tu chyba trzeba też dać wrzucić coś ze ściany, z łupku. Dobra.
7 leków zostało. Dobra. Zaczęło padać jak... No, świetnie. Dobra, jak tam psy? Brak zagrożenia, 18 godzin, King 5. Jeszcze, kurde, ona w ciąży jest. No dobra. 7 leków, mało leków. Nie, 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 nie. Zwierzęta nie, na razie nie. Ruda. Chodź tu. Czekamy chwilę, aż Ruda się położy. A już się zajmuje, dobra. No i elegancko, proszę bardzo, załatana. Yoshin 12 godzin zostało. King normalnie jest połatana, także mój Boże. A na razie niech się położy. Okej. Zostało nam 3 sztuki leków. Oj, dup. O panie. O, King poroniła. Smutne. Gorące powietrze to jest, dobra. O Jezus Maria. O, szynszyla mi umarła. O. No, w ogóle nie mam prądu już widzę. Jakąś klatkę wentylacyjną może tutaj damy jakąś coś. No, popadały mi te baterie.
To je odbudujmy. No i dobra. Poparzenia szybko zejdą. To też udar słoneczny. Chyba było trochę ciepło. I nie ma kompletnie lekarstw. I nie mam kompletnie... No tak, to byłoby za łatwe. A tu gdzieś byli dzbany z okolicy. Przemek Wecho. Nie wiem, czy oni sobie już poszli, czy coś. Druga ważka widzę jest. Tu się kręcą. Pewnie. Handlujmy. A, dobra, mają wielkiego tego. Ziemniaki. Mają leki, dawaj leki, wszystkie leki. 4. <laughs> Mogę dark, a nie będziemy jej sprzedawać. 4 sztuki leków, zawsze coś. Elasmoterium, jakaś wełna, kurde, blade tkanina. Jedzenie mają też. Dawaj, mięso. Sprzedamy futrami. I drewnem. Mogę nawet drewnem sprzedać. Trochę tanie. Zawsze coś. Dobra. Trochę poparzeni, ale... Bowman ma infekcję. Yoshina by trzeba było wysłać no tutaj. Trzeba przynieść leki. Powinniśmy dać radę. Yoshin dobry jest, jeśli chodzi o leczenie właśnie. No albo i nie. Yoshin wpadł w stres. To Przemek może da radę. Przemek musi dać radę. Ale też się złamie. Jeszcze nam się Przemek nie złamał. Yoshin teraz jeszcze, kurde, ma infekcję, tylko on się włóczy teraz, to będzie problem.
Tam jest czysto. No dobra, jak tam Darkness? O, 8 na 3, już jest lepiej. Karawana odchodzi. W sam raz żeśmy tutaj poszli. 30, odporność 20. 1. To jest problem. Zresztą minimalnie chyba idzie trochę szybciej, tak. Minimalnie, dosłownie minimalnie. O, Przemek padł. A, wyczerpany, dobra, żyje, jest okej. A włócznia jest antysocjalna. Oj, i było miło i już się skończyło. Smutne. Tups nam padł też nawet. Ktoś? Shader, weho. Tups to pies, który... Oho, już umarł. Dożywienie. Szmotne, nikt go nie karmił. No, przynajmniej będzie więcej dla nas jedzenia. Smutne, ale okej. Dobra. Nam pozamują zaraz cholera jak nic. No i ruda gangsterka, proszę bardzo, antysocjalna. Naćpany ziołem. Dobra, nie ma tutaj tragedii. Bowman też nie ma tragedii. Jak nas zaatakują, to już na pewno będzie koniec. Koniec totalny tej. No świetnie. Dobra, idź, naprawdę, bo już nie ma się siły bić. Aha. Pobił i co? Poszedł se. Ja już nie mam siły na to, naprawdę. To jest za dużo. O, dobra broń. Świetnie. Cudownie. Przemek śpi tu. Yoshin gdzieś się błąka. Shader śpi. Kalia się błąka. Cudownie. Fantastycznie. Także cóż, chyba zakończę serię, bo to już nie ma co. Słabo idzie. Słabych kolonistów trafiłem. To jednak, że nie mogą walczyć, to jest duży problem. Będę musiał ewentualnie przerobić tutaj niektórych. Zresztą nie wszyscy mogą walczyć, także nie ma problemu. Dobra, dociągniemy te pół godziny, zobaczymy, co się w ogóle stanie. Nie mogę przyspieszyć niestety.
Bardzo bym chciał, ale nie mogę. Jedzie, gdzie ty idziesz? O mój Boże, aż tu? No i chcesz, to idź. Na metadonie siedzi po prostu. Gdzieś poszła, gdzieś się błąka na spacer, ja nie wiem. O, świetnie. Ważkę zaatakowała. No zróbmy tak. Jak jest w sumie tylko poparzony. Bowman zaraz pewnie przyjdzie i znowu ich będzie wyganiał. Tak, oni wszyscy są antysocjalni, po prostu się siedzą daleko od ludzi. Nie tam. Po co? No, Ruda przestała być antysocjalna. Kyokusz, dobra. Tak, to już jest koniec, moi drodzy. Yoshin wrócił do siebie. Leczymy ludzi, czym popadnie. Nosorożec spadł wizytą, to jest cudowne po prostu. Szymek jest tu. Nie mam leków kompletnie. Niedożywienie, anxiety i tutaj infekcja, ekstremalna infekcja w prawą nogę, ale będziemy ucinać. Świetnie. No, padli wszyscy po prostu. O. Walcz! Albo umrzyj, próbując. I ten, okej. Yoshin umarł, karawana. Włócznia padł.
Tak to się kończy. No dobra, będzie chyba Red Dead Redemption, tak mi się <laughs> wydaje. To już nie ma co. Także moi drodzy, dziękuję za tą piękną, cudowną serię. Chyba druga seria z RimWorld nie wyszła, ale no cóż, tak bywa, może trzecia wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych seriach. Dzięki, pa pa!